Dzień dobry Państwu. Tradycyjnie witam sympatyków sportu, tym razem z bastionu pruszkowskiej koszykówki, albowiem moim i Państwa gościem w dniu dzisiejszym jest Grzegorz, najmłodszy z legendarnej koszykarskiej rodziny Kwasiborskich, aktualnie prezes P G Akademii Koszykówki M K S Pruszków, którego bardzo serdecznie witam. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie prezesie, Polska Grupa Energetyczna S A sponsoruje wiele znanych i cenionych zespołów w Polsce. Ale istotna sprawa, od pewnego czasu także sponsoruje tych, którzy są najlepsi albo będą najlepsi wśród dzieci i młodzieży. Do tej elitarnej grupy dostaliście się i, i wy. Proszę powiedzieć, jak to się stało?
Tak, zgadza się. Do tej pory grupa, Polska Grupa Energetyczna znana była z tego, że sponsorowała szczególnie grupy seniorskie, prawda, wybitne zespoły klubowe. Od niedawnego czasu zaczęli też wchodzić w sport młodzieżowy i doceniając dobre wyniki niektórych klubów, sponsorują właśnie akademie czy koszykarskie, czy piłkarskie. Jest to moim zdaniem bardzo dobry ruch tej grupy, właśnie sponsorując przyszłych sportowców, nie tylko obecnych wyczynowców. A to, że nami się zainteresowali, to myślę, że też dlatego, że od lat, od lat odnosimy sukcesy i, i oni lubią sponsorować tych, którzy to robią. A w zeszłym sezonie mieliśmy bardzo wiele sukcesów, gdyż poczynając od półfinału Mistrzostw Polski juniorów, brązowy medaliści, brązowy medal Mistrzostw Polski zdobyli nasi zawodnicy U trzynaście. Można powiedzieć na deser, na deser zdobyliśmy nasi, nasi przedstawiciele, nasi zawodnicy U siedemnaście zdobyli Mistrzostwo Polski w bardzo modnej, rozwijającej się teraz konkurencji olimpijskiej koszykówce trzy na trzy. Zdobyliśmy właśnie Mistrzostwo Polski. Teraz jest to bardzo modne, bo byliśmy pierwszy raz, od nie, pierwszy raz w ogóle w, w historii Te, ta dyscyplina była na e, olimpiadzie. Nasi koszykarze polscy reprezentowali nasz kraj, byli bardzo blisko medalu, niestety nie wyszło. Teraz wczoraj, można powiedzieć, zdobyli, w, tym, w ten weekend zdobyli mistrzostwo, brązowy medal Mistrzostw Europy, dlatego jest to bardzo prężnie rozwijająca się dyscyplina sportu i my jak najbardziej chcemy dążyć do najlepszych. A zwieńczeniem tych sukcesów był puchar, jaki odebraliśmy na ostatnim sprawozdawczo-wyborczym zebraniu W Z Kosza. To jest drugie miejsce we współzawodnictwie klubowym w województwie mazowieckim, czyli nasz klub został sklasyfikowany na drugim miejscu na Mazowszu.
Panie prezesie, myślę, że nie bez znaczenia też był fakt, że przecież przypomnijmy, wy, to znaczy M K S Pruszków, to kolebka legendarnych sukcesów pruszkowskiego basketu i w Polsce, i w Europie. To wylęgarnia talentów, które, którzy grali w najróżniejszych klubach i polskich, i zagranicznych. Jesteście kontynuatorem tych tradycji.
Tak, jak najbardziej tak. I klub M K S Pruszków istnieje, istnieje bardzo wiele lat, ponad sześćdziesiąt, pod różnymi nazwami. Najbardziej znaną nazwą na przykład w latach dawniejszych był M K S, potem był M K S M O S, przez chwilę M K S, bo pierwsze Mistrzostwo Polski, trzeba przypomnieć, M K S Mazowszanka Pruszków zdobyła jako M K S Młodzieżowy Klub Sportowy, Międzyszkolny Klub Sportowy. Dopiero potem zawiązała się spółka akcyjna i, i się odłączył grupa seniorska, a my dalej żeśmy działali pod nazwą M K S M O S. Też żeśmy właśnie zdobywali bardzo, bardzo wiele sukcesów. Potem z przyczyn formalnych musieliśmy y, rozdzielić co innego M O S, co innego M K S i od dwa tysiące dziesiątego roku istniejemy już jako Międzyszkolny Klub Sportowy, ale nadal jesteśmy kontynuatorami y, tradycji właśnie tych koszykarskich.
Proszę powiedzieć, ilu aktualnie zawodników, w jakich kategoriach wiekowych przychodzi na treningi, a ilu bierze udział w zawodach, najróżniejszych zawodach?
Powiedziałem tak, jest to strasznie ciężko powiedzieć, bo dopiero rozpoczynamy sezon, są grupy naborowe, ale na pewno nie skłamię, jeżeli powiem, że, że w treningach bierze sto pięćdziesiąt sto siedemdziesiąt dzieci. Yy, rozpoczyna swoją przygodę z koszykówką. Wiadomo, najwięcej jest tych yy, najmłodszych, którzy rozpoczynają swoją przygodę w grupach naborowych. Jest naprawdę bardzo, bardzo wiele dzieci. To jest właśnie problem yy, logistyczny i, i jak, jak zwykle z obiektami. A im wyżej, tym jest ta, ta piramida, że tak powiem, się zwęża, się zwęża. Ale myślę, że koszykarzy zgłoszonych do rozgrywek będziemy mieli ponad setkę. Plus w tym roku była zawsze jedna grupa dziewcząt. I w tym roku myślę, że uruchomimy drugą grupę dziewcząt, bo jest bardzo dużo chętnych dziewczynek do uprawiania tego sportu.
Czy będą grać, brać udział w rozgrywkach?
Jeden zespół cały czas bierze regularnie, a w tym roku wypuścimy właśnie, najprawdopodobniej puścimy najmłodsze dziewczynki, żeby rozegrały swój pierwszy sezon w pierwszym kroku.
Panie prezesie, a na czym polega wspomniany sponsoring? To znaczy i sponsoring, i prawo używania tej nazwy. Czego oczekuje P G od was?
No, P G E wspomaga nas jak najbardziej, tak. Chcę, żeby było w nazwie P G Akademia Koszykówki. Jak widać, od tego sezonu będziemy występować pod nazwą P G M K S Pruszków, Akademia Koszykówki M K S Pruszków. Musimy, będziemy reprezentować P G poprzez loga na koszulkach zarówno dzieci, jak i trenerów. Oni wspomagają nas finansowo. Ta umowa na razie będzie opiewała do końca tego roku, ale z bardzo dużą szansą na, na, dalsze, na dalszą współpracę. My, żeby nie zamykać się, żeby rozwijać się, w tym roku zgłosiliśmy zespół do Ligi Europejskiej C A B L, zespół U czternaście. Miejmy nadzieję, że pandemia nie zamknie granic i będziemy mogli reprezentować Polskę na arenie europejskiej.
Oprócz tego zespołu, który Pan wspomniał, będziecie brać udział w rozgrywkach na szczeblu polskim, a jeżeli się uda, w turniejach zagranicznych.
Tak, na szczeblu krajowym występujemy jak co roku, a w tym roku po prostu no, dzięki temu między innymi, że jest możliwość współpracy z Polską Grupą Energetyczną, zdecydowaliśmy się na, na, na debiut nas, nasz w takim zorganizowanej lidze europejskiej, co jak wiadomo wiąże się z niemałymi kosztami.
A proszę powiedzieć, gdzie, kiedy i kiedy będzie można tą młodzież zobaczyć w akcji.
Najbliższy turniej odbędzie się w listopadzie w Trnawie. W tej lidze występują zespoły z Czech, Słowacji i Niemiec. Także pierwszy turniej jest w Trnawie, tam są jeszcze też niektóre zespoły z Polski, oczywiście bardzo mocne, tak jak W K K Wrocław czy, czy Anwil Włocławek występują. Dalsze turnieje są uzależnione od tego, jak się będzie rozwijała sytuacja w Europie. Także to jest na razie na pewno jedziemy na pierwszy turniej do Trnawy na Słowację.
Panie prezesie, godnie reprezentujcie barwy pruszkowskiej koszykówki. Wynikami sprawiajcie sobie satysfakcję i sponsorowi, bo tego oczekuję, a nam kibicom radość. Dziękuję za rozmowę, za przybliżenie tego, co kibiców najbardziej interesuje i do usłyszenia, do zobaczenia po kolejnych meczach, meczach z sukcesami. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Zapraszam wszystkich kibiców na salę, dopóki wolno. Serdecznie zapraszam do dopingowania naszych młodzieżowych zespołów. Dziękuję bardzo.
A Państwu serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie Panoramy Sport. Dziękuję bardzo.